Cześć kochani, witam w następnym filmiku. Dzisiaj chciałem Wam przedstawić taką usterkę, mianowicie, o popatrzcie, po przekręceniu zapłonu pyka sobie, tutaj pod kierownicą jest taki przekaźnik, wyłączę to na chwilę, jest taki przekaźnik 372, przekaźnik, który odpowiada tam za pompę paliwa i on sobie pyka. Ja tutaj mam jeszcze taki brzęczek od świateł, ale jak go wyłączę, o, słyszycie? Tutaj pyka sobie ten przekaźnik. Dobra. I co? No taki przekaźnik zakupiłem nowy. Tutaj jest jakiś zamiennik, włożyłem go. Okazuje się, że problem jest dalej. Wykręciłem tam z tyłu, wykręciłem pompę paliwa, żeby sprawdzić, czy pompa działa. Oczywiście po przekręceniu zapłonu, jak nie macie tego brzęczka, to też słychać, że pompa przez chwilę podaje paliwo. Słychać takie charakterystyczne buczenie. To znaczy, że pompa również jest ok. I teraz gdzie tkwi problem? Ten problem udało mi się naprawić kilka lat temu za pomocą oczywiście już elektromechanika. I no teraz ten problem powrócił, nasilił się i postanowiłem nagrać filmik, ponieważ widzę gdzieś tam i na Facebooku, i na YouTubie, i tak dalej, i tak dalej, że coraz więcej ludzi ma właśnie problemy z tym przekaźnikiem. Dlatego postanowiłem podzielić się swoimi doświadczeniami i radą. I problem tkwi, słuchajcie, w przekaźniku, który znajduje się tutaj po lewej stronie przy komputerze. Zaraz Wam pokażę ten przekaźnik. I on po prostu nie zamyka obwodu, co jest powodem usterki, że ten przekaźnik numer 372 nam pyka i samochodu, popatrzcie, nie możemy samochodu odpalić. Możemy kręcić, kręcić, aż akumulator siądzie. O, już akumulator powoli siada i samochodu nie odpalimy. Dobra, zapraszam do obejrzenia filmiku dalej. Zaraz tutaj sobie wysiądę i pokażę Wam, co jest grane z tym przekaźnikiem numer 30, który znajduje się przy komputerze. Ale są tutaj dwa takie przekaźniki, 373 i 30. Jest też jakiś tam bezpiecznik. Oczywiście wszystko sobie to sprawdzamy. I tutaj właśnie ten przekaźnik, ja tą obudowę tutaj rozebrałem, żeby łatwiej było mi go włączyć, tak żeby zamknąć obwód, żeby samochód odpalić. Tutaj jest ten przekaźnik, który właśnie robi nam mały problem. Warto jest też sprawdzić, słuchajcie, te wszystkie kabelki, które idą do tych przekaźników, czy one nie są gdzieś tam przetarte i tak dalej, czy nie robią Wam właśnie jakiegoś tam zwarcia i nie możecie odpalić samochodu. Ja tutaj to sprawdziłem, wszystko jest ok. No i teraz przekręcę zapłon i pokażę Wam, jak to awaryjnie sobie odpalić. Oczywiście wiem, gdzie włożyć paluszki. Wkładam paluszki tutaj pod taką płytkę, która jest ruchoma i za pomocą właśnie palca dociskam tą płytkę i wtedy zamykam obwód i samochód spokojnie wtedy mogę sobie odpalić. Dobra, słuchajcie, teraz test. Przekręcam zapłon. Słyszycie? Pyka. No i oczywiście samochodu nie odpalę. I teraz za pomocą tutaj paluszka. O! Zamknąłem obwód. O, słyszycie? On raz się zamyka. Słychać dalej piszczenie. Tutaj gdzieś jest też jakiś styk, ale niestety nie chcę. Dobra, przestało. No dalej. Usterka się nasiliła. Tutaj jakby ruszanie tym przekaźnikiem też nic nie daje. Spróbuję jeszcze raz. O, słyszycie? Ale puściło znowu. No dobra, będziemy próbować, aż odpalimy samochód. Dobra, próbujemy jeszcze raz. O, i w końcu udało się. Przestało pykać. Przestało pykać i w końcu możemy odpalić samochód. O, dobra. Włączę światła. No i widzicie, w końcu po ciężkich trudach, ale udało się odpalić samochód. Nie musimy go holować. Także problem tkwi właśnie w tym bezpieczniku numer 30. Ja go wyciągnę i pokażę Wam zaraz jeszcze z bliska, o co tam chodzi z tym stykiem, żeby ewentualnie można było odpalić awaryjnie samochód. No nie Nie ulega wątpliwości, że słuchajcie, no będzie trzeba ten przekaźnik kupić nowy, wymienić. No i zobaczymy, jak auto będzie się spisywać. No i kochani, samochód ładnie sobie pracuje, silnik cyka jak zegarek. No i słuchajcie, tutaj jak widać, jak już zapalimy, jak już będzie ten obwód zamknięty, to wszystko jest ok, możemy jeździć. Dopóty, dopóki nie wyłączymy samochodu na jakiś czas i chcemy ponownie odpalić samochód. Znowu jest właśnie problem z tym cykaniem. Dobra, wyłączę teraz autko i wyciągnę ten przekaźnik. Pokażę Wam z bliska, o co w tym wszystkim chodzi. No i kochani, mamy tego drania tutaj na zewnątrz. Obudowa. Słuchajcie, ja to robię tak, że jak ściągam obudowę z przekaźnika, znaczę sobie, tak jak tu pisakiem, jak ona jest względem położona, względem tego przekaźnika. Bo jeżeli tak będziemy chcieli ten przekaźnik zamknąć, nie zamkniemy go. Musi to być właśnie idealnie to położenie, które było wcześniej. No i przekaźnik wygląda tak. Słuchajcie, kupa drucików cienkich. Też ściągając tą obudowę, nie włóżcie tego śrubokręta zbyt daleko, żeby coś tutaj nie uszkodzić. I tutaj jest ta płytka, która pracuje. Popatrzcie. O. Widzicie? I ona ten obwód powinna zamknąć i wtedy cykanie ustępuje i samochód możemy spokojnie sobie odpalić. Ja tutaj pomagałem palcem, żeby ten obwód zamknąć i wtedy gdzieś tam elektromagnes już tą płytkę trzymie ku sobie i możemy sobie spokojnie odpalić samochód. No ale tu mamy przyczynę właśnie tego, że ten przekaźnik nam pyka. Także będę musiał kupić sobie ten nowy przekaźnik. No i mam nadzieję, że wszystko będzie ok. Póki co dziękuję Wam za obejrzenie filmiku. Mam nadzieję, że pokrótce przedstawiłem Wam ewentualnie jak wyjść z tej usterki, tak żeby nie trzeba było holować samochodu, gdzie włożyć ręce, ewentualnie żeby sprawdzić jeszcze no, możliwe usterki. Tutaj, tak jak chyba wcześniej wspominałem, są też przewody. Tutaj są kostki, które też warto przeczyścić czyścikiem, tak żeby mieć pewność, że wyeliminowaliśmy jakieś uszkodzenia przewodów. No i tak jak tutaj Wam pokazałem, no, po prostu nie zamyka tutaj tego obwodu, no i jest problem z odpaleniem samochodu. Mam nadzieję, że filmik Wam pomógł. Także zapraszam do lajkowania, subskrybowania kanału. Trzymajcie się, pozdrawiam, cześć.
No i słuchajcie, kochani, jeszcze jedna myśl przyszła mi tutaj do głowy. Czy ten przekaźnik czasami nie ma jakichś zimnych lutów? Ponieważ, o, jak widać, tutaj te piny się ruszają i czy czasami tutaj nie ma jakiegoś zimnego lutu, który robi właśnie przerwę. Zaraz odpalę lutownicę i spróbujemy to wszystko tutaj jeszcze raz przejechać, ewentualnie pozbyć się tych zimnych lutów i być może ta usterka ustąpi. Zobaczymy. No i kochani, miałem nosa. Tutaj zrobiłem jeszcze dodatkowe lutowanie. Okazało się, że był tutaj zimny lut. Tu i bodajże chyba w tym miejscu. Nie ukrywam, że przekaźnik sprawdziłem już sobie i autko odpala. Także teraz nie wiem, czy jedną ręką to zrobię. No pewnie nie. Ale okej. Tutaj sobie złożę przekaźnik. Zamknę go. O, popatrzcie. To, o czym mówiłem. Znaczę tutaj, jak on ma być zamknięty. I wtedy zamykam go szybciutko. I teraz słuchajcie, no jest dosyć ciemno już. Cyk, przekaźnik wszedł. No i zobaczymy, bo za każdym razem, kiedy próbowałem odpalić samochód, był problem. A zobaczymy, jak to będzie teraz. I popatrzcie. Bajeczka. Żegnałem się już z wami raz i teraz no z uśmiechem na twarzy żegnam się po raz drugi, ponieważ nie musiałem kupić przekaźnika, który pewnie kosztuje od 50 zł wzwyż. Wystarczyła zwykła lutownica, te zimne luty gdzieś tam sobie poprawiłem. No i popatrzcie, autko. Jeszcze raz, hula, dobra, brzęczek wyłączę. Jeszcze raz. I patrzcie, nie ma problemu z odpaleniem. Usterka została usunięta. No i słuchajcie, drugi raz żegnam się z wami. Mam nadzieję, że filmik wam się podobał, że wam pomogłem. Zapraszam do lajkowania, subskrybowania kanału. Trzymajcie się, pozdrawiam, cześć.